Siema, siema, to jest moja brzydka szesnastka. Zostawcie lajka w górę i sub. Lecimy. Trzy, dwa, jeden, zero. Pierwszy ten koronawirus. Ale nie pierwszy mojego syna i matki. Ale ten koronawirus jest duży. Ale przepraszam was wszystkich za to moje zarażenie. Lekarzy nie zostawiam na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Gościu, wpłacaj hajsik, kiedy możesz. Pierwsza linijka opisu. Wracam z pogrzebu. I widzę wszystkie te mordy. Ale gdy na nie patrzę, to widzę wirus. Wracam z pogrzebu. I widzę wszystkie te mordy. To im mówię, stój! Mordy dwa metry. Lekarz nie zostawiam na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Gościu, wpłacaj kiedy możesz. Pierwsza linijka opisu. Uciekam za granicę. Ale gdy zajeżdżam, to podjeżdża policja i mówi, ziomek, jest kwarantanna na Dzięki, to była moja brzydka szesnastka. Zostaw suba i lajka. Oczywiście moje nominacje: Afix, dawaj, ma siedemdziesiąt dwie godziny i jeszcze kokosowy, dawaj, ma siedemdziesiąt dwie godziny. Pozdro.